Mam niewątpliwą przyjemność zaprosić na scenę burmistrza Obornik, pana Tomasza Szramę. Pan Tomasz Szrama wejdzie na scenę, złoży Państwu życzenia w asyście wiceburmistrza pana Piotra Woszczyka i wicestarosty pana Andrzeja Okpisza. <laughs> Tam, to były brawa. Teraz będą brawa! Burmistrz Tomasz Szrama!
Witam serdecznie. Dobry wieczór Państwu. Cieszę się bardzo, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie i przybyliście tutaj na nasz obornicki rynek, aby pożegnać stary, odchodzący 2010 rok i powitać pełni nadziei, oczekiwań i pozytywnych emocji nowy 2011 rok. Proszę Państwa, z całego serca życzę również tego, aby Państwo spełnili swoje oczekiwania. Życzę wspaniałego, szczęśliwego nowego roku.
Brawo, proszę Państwa, pięknie dziękujemy. Panie burmistrzu.
Jeszcze 30 sekund i zaczniemy odliczać.
Jeszcze pan wicestarosta, Andrzej
Już leci muzyka, panie Krzysiu, leci muzyka.
Odliczać ostatnie 2 minuty.
Okpisz.
Pozwólcie Państwo, że i ja dołączę się do tych życzeń. Życzę spełnienia marzeń, realizacji zamierzeń. Do siego roku. Cieszmy się i radujmy, że możemy być tutaj wszyscy razem i cieszyć się nowym rokiem.
A teraz już jedziemy z muzyką i będziemy oczekiwać na te ostatnie 15 sekund. Pięknie.
Proszę Państwa, finałowe odliczanie.
Proszę się przygotować. O jedno proszę, cały czas. Pamiętajcie, jak będziecie puszczali swoje sztuczne ognie, zaprosimy was na ulicę Nadbrzeżną i zaprosimy was na most. Jest grupa Ketlen. Jest Ilona, są dzieciaki. Proszę Państwa, jedziemy. Za chwilę będzie 45 sekund.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then.